Witam Państwa z hali montażowej firmy Ładziński Produkcja Specjalistycznych Pojazdów Przemysław Ładziński. I chcę dzisiaj Państwu powiedzieć kilka słów o naszym nowym produkcie. To nowy średni samochód ratowniczo-gaśniczy. Przyświecało nam, żeby ten samochód był w miarę prosty, czyli prosty w obsłudze, tani w eksploatacji i trwały w eksploatacji. No i tutaj wybór padł na Volvo. W dużej mierze udało nam się zrobić samochód sterowany w sposób ręczny. Bazą tego jest autopompa. Jaka autopompa? On to autopompa Rosenbauera. Są to też pompy, które cieszyły się bardzo dobrą opinią, miały bardzo duże przebiegi, były bezawaryjne. Tutaj mamy już silnik bardzo dynamiczny o mocy dwieście czterdzieści koni, który dla takiej założonej masy zapewnia właściwą dynamikę jazdy. I mamy tutaj dwa i pół tysiąca litrów wody oraz miejsce na sprzęt ratowniczo-gaśniczy, czyli ratownictwo techniczne, poduszki. Mamy nadzieję, że wypełniliśmy tę lukę, która naszym zdaniem istnieje, czyli tych samochodów lżejszych i tańszych, prostych w obsłudze.